Sponsorem odcinka jest S F D, największy sklep z odżywkami, suplementami oraz żywności dietetycznej w Polsce.
Sprint Rowery. Ulubione sklepy rowerowe w Polsce.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie, Mateusz Mściwujewski, ma być na bieżąco ze mną Don Kasjo.
Ja, jak masz na imię?
Mateusz Mściwujewski.
Mateusz, no dzięki, siema.
No? A co?
Nie, nie, bo usłyszałem, nie, usłyszałem inaczej.
Się śmiejesz z mojego imienia? A, okej.
Ale nie pamiętam jak.
Hajs za program dostałeś już?
Ta, od Boxdela.
Ile ci dał?
No ale masz.
Dobra.
Mam nadzieję, że będzie ułożony ten wywiad.
Dzięki. Kupię coś ładnego. Yy, już widziałem pod koniec, że chyba troszeczkę zmęczony byłeś, co? Taki...
Nie, nie zmęczony. Ja mogę gadać, tylko wiesz, o sensownych rzeczach. Ja nie jestem takim gościem jak, jak niektórzy, że oni muszą gadać, aby gadać, nie?
Mhm.
No wiesz, kur... pytanie do kogo innego, a kto inny gada, ale to już się przyzwyczailiśmy, nie? Dlatego ten gościu nigdy jakiejś charyzmy nie zdobędzie, bo on cały czas ja, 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 ja. W cudzysłowie ja, że cały czas jakby o sobie, chce uwagę na siebie. No jest gościu zakompleksiony mocno.
Ten konflikt to polega chyba na tym teraz tylko, że wy po prostu macie inne poglądy. Wy, to nie ma jakiegoś takiego zapalnika, który coś zaczął i teraz y, była jakaś sytuacja, która to rozpoczęła, czy coś, tylko wy po prostu się tak od siebie różnicie, że się nienawidzicie.
Znaczy się różnimy i ja umiem rozmawiać, wydaje mi się, a on po prostu się nasterydował i on myśli, że agresją coś działa. On tam próbował strasznie, ale ja się k***a, bałem. Jak coś to byłem przygotowany, że po prostu krzesło mu z w łeb i tyle.
Mhm. Nie męczy cię już to wszystko, ten konflikt z Pawłem Tyburskim, no bo już coś się ciągnie tyle gal, była wasza walka, myślę, że pewnie dojdzie, dojdzie do rewanżu, ale nie męczy cię już to wszystko, te wszystkie programy, no bo dużo cię to kosztuje nerwów pewnie siedzieć razem z Pawłem na programie.
Nie, mnie aż tak dużo to nie kosztuje. To jest głupi człowiek i o, no taki ograniczony bardzo. On, zobacz, on, ja już nawet zapomniałem, księżniczka, Mesjasz, Big Woman, no kur... każdy mu daje, daje jakąś kreatywność, niby miał jakieś tam walki, ale nikt o nich nie pamięta. On myśli, że w kółko to samo gada. Tu się tłumaczy z rzeczy, jak mu prawdę powiesz w ryj, to zobacz, jak on się bulwersuje. I wtedy nagle chce do ciebie wyskoczyć, próbuje cię straszyć, jak wiesz, ani na, nawet nie drgnę, no bo...
To dwa razy było chyba dzisiaj, co nie? Żeby wstawał.
Że próbował, no ale ja wiesz, miałem byłem przygotowany, jak coś, to go po prostu powiedziałem nawet już Rafałowi Pasternakowi, że ja frajerstwo będę tępił frajerstwem. Jak chcą, ja jestem spełnionym człowiekiem. Naprawdę, ja wiele rzeczy sobie wizualizowałem w takiej, jakbym się zachował w takiej, jak k***a, za taką k***a będę musiał kiedyś trafić do więzienia, trudno. Tam też sobie się odnajdę. Na pewno k***a, nie będę pisał jak pi do prokuratury.
Okej, <laughs> dobrze słyszeć takie rzeczy. Yy, ogólnie, czy ty z Pawłem myślisz, że dojdzie do tego waszego rewanżu, czy ty na razie nie myślisz o tym i skupiasz się na tej walce z Tomaszem Adamkiem?
Na razie skupiam się na taksówkarzu, a potem będziemy myśleć. Teraz chcę pełen fokus ten miesiąc cały skupić się na taksówkarzu, na tym k***a złotówkarzu i potem będziemy myśleć, nie?
Mhm. A jeszcze tylko zaraz przejdę do Tomasza Adamka, zapytam się, czy ty jesteś zdziwiony, że yy, no, Paweł Tyburski tak szybko wrócił do federacji, do Fejmu?
E, nie, bo to po prostu oni obaj teraz wychodzą na hipokrytów, nie? To, to, to pokazuje, jakie oni mają wartości właśnie, nie?
Ty mówisz teraz o Pawle i o Boxdelu pewnie, tak?
O Pawle, o Boxdelu i o też y, kilku członkach zarządu, że no jakby hajs, okej, jakby tylko tutaj fajny ten telefon był, no bo, bo też,
No właśnie, a ty się mało wypowiedziałeś przy tym telefonie, co nie?
no bo Paweł tyle mówił, że chyba można by było.
I co ty o tym, i co ty o tym sądzisz właśnie?
No bo winny się tłumaczy, obaj się tłumaczyli, no bo po co gadać takie rzeczy, wiesz? U nas w Prime też jest zarząd i był pomysł i to gdzie ja zostałem zaatakowany przez Pawła, powiedziałem, czemu z głupka nie skorzystać, czemu z debila nie skorzystać, po co my mamy się wy, wychylać przed szereg, bo ktoś z zarządu chciał o, oświadczenie, że Pawła k***a wyrzucamy. Ja mówię, po co? Zobaczycie, że Fame i tak zmieni zdanie. Oni tak gadają, Boxdel już nieraz k***a pierd... Ja po prostu patrzę na ten świat z boku, ale mam swoją ekipę, jest mi w niej dobrze. A tych ludzi lubię, ale wiesz, na nich po prostu zerkam zawsze. Tak, no ciężko by było, żebym komuś zaufał tak w stu procentach, nie? A tym bardziej z tymi ludźmi, co tutaj siedziałem, to nikomu, no zresztą widać, no jak im ufać, jak oni zmieniają zdanie co chwilę, potem powiedzą, że tylko krowa nie zmienia zdania. No nie wiem, no ty kur... Ja rozumiem, nie wiem, po pięciu, po dziesięciu latach zmienić zdanie, ale nie, kur... jak Adamek na przykład mówi pół roku temu, że friki to upadek na dno, a on kur... teraz yy, nie umie odpowiedzieć. No, mówi jaki to katolik i kur... zero osiem. I na odpowiedź czemu najechał, no bo tam dopuszczalne zero osiem. Za jakby było dopuszczalne, to on by też strzelał. I potem w nutce by opowiadał, no kur... no zobacz ilu to jest idiotów. Zamiast przyjść taki kur... Diablo Włodarczyk, taki Adamek, puść w ryj, powiedzieć, to jest miejsce dla nas. Że k***a wcześniej nikt nie odkrył, że takie miejsce dla idiotów stworzyli jak oni. Bo my to teraz nad nimi jesteśmy k***a wysoko, wysoko nad. To jest pokazane, k***a, że taki świat dla takiego Adamka czy Włodarczyka idioty, pustych w ryj, powinien być dawno taki świat.
Bo by zobaczyli, a tak to oni tylko, wiesz, jak to się mówi, k***a, Bóg albo daje ci coś w głowie, albo k***a, yy, siłę, nie? Im dał k***a siłę i chodzili tak, ale nigdy nie byli weryfiku- weryfikowani, bo tam nie trzeba gadać. A tu k***a są, no puści w ryj, ty.
No właśnie, dzisiaj e, telefon od Tomasza Adamka. No ja byłem szczerze mówiąc zdziwiony. Naprawdę jeszcze takiego Tomasza nie widziałem. Zaczął przeklinać do telefonu. Czy ty byłeś też zdziwiony tym, jak bardzo no, Tomasz, że tak powiem, odpalił się?
Nie, nie, bo on, wiesz, tam mu y, Mateusz Borek mówi, jak ma się zachowywać, a tu widać, wiesz, dostał z zaskoku telefon, to to jest patus, bo on na trailerze tak samo się zachowywał. Kurwa, bo, kurwa, bo w sporcie ja zawsze, kurwa, ktoś miał do mnie szacunek, a ja mu tylko powiedziałem, Tomek, tam masz szatnię, co ty dzisiaj znowu piłeś? On, kurwa, zobaczysz, do wszystkich miałem szacunek, ciebie za***ę. I wyzywał tą klą jak patus taki, kurwa, naprawdę. Największych patusów, jakich tu macie we frików, to, to jakbyście go zobaczyli poza kamerami, to to jest naprawdę mega patus. To jest kurwa mega patus. Szkoda, że właśnie wcześniej w tych sportach, w tych walkach o Mistrzostwo Świata nie było pytań jakichś zadawanych, tylko takie populizmy, bo to wiesz, jak w, spo, w sportach były e, e, pytania przez tych dziennikarzy. No, ym, bardzo ładnie zaboksowałeś, chyba bardzo ci ładnie pracował lewy prosty. I on mówi, no tak, lewy prosty mi dobrze pracował.
No wiesz, czasami łatwiej tak powiedzieć.
I to dla idiotów, tak, i, i takie pytania im były zadawane. O, pamiętasz, tam w trzydziestym roku y, wygrałeś Mistrzostwo Polski, y, miałeś tego i tego przeciwnika, bardzo dobrze byłeś przygotowany. I on, tak, bardzo dobrze byłem przygotowany. No to są idioci po prostu.
Mhm. Myślisz, że teraz już tak y, Tomasz będzie się zachowywał pewnie na face to face z tobą na następnej konferencji? Myślisz, że już będzie teraz taki Tomek, jaki był na tym telefonie, czy wróci do tych ustawień, z których miał na przykład na konferencji?
No on ma problem z odpowiedziami, więc na pewno będę, będzie musiał odpowiedzieć na moje pytania. Jak nie, to będzie się bulwersował, no bo, bo jak inaczej? Człowiek poniżej dziewięćdziesięciu I Q, no to wie, albo jak się to ma trochę flow więcej, ale slow motion, nie? No tak jak ostatnio na tym trailerze, to chyba na był.
Słuchaj, ty powtarzałeś i też można było to zauważyć, że najlepsze formy swoje właśnie takie mm, fizyczne i sportową miałeś przy walce z Normanem i przy walce z Wrzoskiem. Czy teraz ta walka z Tomaszem Adamkiem wyzwoliła w tobie na, cie, w tobie na treningach taką, takie zacięcie do tych treningów, żeby przygotować się podobnie albo nawet lepiej jak do tych walk?
Ja jak mam niższy limit wagowy, to na pewno się lepiej przygotowuję. Na pewno teraz dużo taktyki robię. Po prostu jakby jestem świadomy. Wie-, wiem, że to jest idiota, ale jest doświadczonym idiotą. Doświadczony w tym boksie, więc po prostu trenuję trochę inaczej i buduję po prostu taktykę bardziej na niego.
I trochę zrzucam z wagi.
Mhm.
Wiem, że po prostu no moja waga najlepsza to jest tak, nie wiem, osiemdziesiąt osiemdziesiąt pięć, to jest moja waga. Ja wiesz, tak i to wtedy czuję się dobrze, bo ja wiesz, siłowni nigdy nie robiłem, teraz robię z Mateuszem Milem, jest trochę poprawiona, nawet na sparingach chłopacy mówią, że trochę inaczej czuć mój cios, ciężej mi się jeszcze bardziej przebić przez gardę.
Wtedy wychudzony byłeś, pamiętam.
Więc może to wdrożę, no robię tego dużo i wydaje mi się, że jeszcze mam po prostu na te dwa tygodnie taki plan, kilka rzeczy muszę sprawdzić i myślę, że będę miał stuprocentową gotową taktykę na Tomka i jakoś jestem przekonany, że to zadziała, nie?
Tomasz Adamek powiedział we vlogu na kanale sportowym, że po waszym pojedynku odszczekasz swoje wszystkie słowa. Jak ty możesz to skomentować? Myślisz, że jest taka szansa, żebyś odszczekał, że tak powiem, to co mówiłeś wcześniej?
No tak, i zobaczcie, jacy oni są prości, nie? Bał się k***a w Stanach, jechał na ja mam odszczekać, że on nie był na tak? No zobacz, jakie to są idioty. No co ja mam powiedzieć, że on nie był w tym samolocie? Ej, ludzie, k***a, uwierzcie Tomkowi, on nie był tam na w tym hostesy, nie, nie awanturował się z hostesami. No zobacz, jacy to są idioci. Oni k***a, wyczytali, że odszczekasz, wiesz, że kiedyś się tak mówiło, odczekasz to k***a, odcze... i oni takim zostało, nie? Odczekasz. Odszczekasz fakty. Czyli k***a, to, że idiota k***a, bez programu przystąpił do polityki i teraz go polityka nie interesuje. Czyli ja mam odczekać. To fakt, fakt, który został za no kurwa zarejestrowany. Wiesz, przez, przez wszystkich fakt zarejestrowany i ja mam go odszczekać, że on jednak nie kandydował, że on nie jechał na nie potrącił kilka aut, nie wchodził na do samolotu. No zobacz, jacy to są idioci. Kurwa, więcej tych sportowców dajcie naprawdę, bo to są idioci. Kurwa. To nie, mu, nie generalizuję, nie chcę generalizować, że wszyscy, ale kurwa, naprawdę bardzo dużo jest. Ci starzy kurwa, pięściarze to naprawdę totalni idioci to są. Teraz się po, pozmieniało, trochę było inaczej, no ale kilku znowu doszło takich kurwa, że pewnie znowu na dwadzieścia lat Polacy zmienią e, zdanie o pięściarzach.
Masz kogoś szczególnego na myśli?
Miałem za dużo osób, dlatego nie będę przedłużał, bo na każdego jakbym się wypowiedział, bo chciałem powiedzieć o jednej, ale jak mi mignęło, że tylu dołączyło kurwa idiotów teraz, to daj spokój.
Dobra, to już nie będziemy... No to będziemy wyjaśnić kiedy indziej. Słuchaj, e, telefon od Denisa Załęckiego. Było to spotkanie, czy nie było tego spotkania?
No, no przecież się widzieliśmy. No góra z górą się zeszła.
Znaczy góra z górą się nie zejdzie, a człowiek z człowiekiem się zejdzie. No i się zeszli i co? Tak samo z Oświęcimskim? Zszedł się, był i co? I nic, kurwa.
Mhm.
No te, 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 tacy i wiesz, i on potem no oni są twardzi poza kamerą, a my to on, kurwa, wszedł i co? Tak chodził, kurwa, czerwony na mordzie i chodził, kurwa. Tu sam Amadeuszem udaje, kurwa, konflikt i co? I to jest, kurwa, aktor, to jest aktor, pierdoli o jakichś zasadach, a kurwa tutaj mało Święcińskiego na obok, to idzie, kurwa, przygaszony, a tu na telefonie to nagle mocny, kurwa. Wiesz, no to są pozerzy, kurwa. Daj spokój.
A w sensie o, o co chodzi teraz, że Denis z Amadeuszem?
No, że wiesz, że no to było udawane sto procent.
Mhm.
Wiesz, no to kurwa Amadeusz fajnie, że mu dał, to zamiast kurwa poprosić, przeprosić, podziękować, że mu dał trochę drugie życie, potem Pasta wszedł, go oszczędził, no i dostał takie drugie życie, kurwa, a tak to wszystko w pierwszych rundach w p*** i on znowu po, na telefonie będzie p***ol, jak to on nie jest kurwa kozak. A tu pier... no oni są mocni, ale poza kurwa, za kamery albo yy, przez telefon. No i on jest mocny, bo miał Oświęcimskiego, którego tak kurwa wyzywał ostatnio od sześćdziesiątek, kurwa. A miał go na, tam na trailerze, obok. I co? I chodził tak, zgaszona p***, nic nie powiedział, nawet nie mrugnął, kurwa.
Yy, ostatnie pytanie. Mówiłeś coś o tym, że Boxdel dzwonił do ciebie, czy tam kontaktował się z tobą w sprawie jakiegoś projektu. Możesz zdradzić, o co chodziło?
Tak. No, chciał stworzyć jakąś ekipę. On, Zony, Denis, Ferrari i ja. I mówi, no, bo ja wiem, że ty masz tam z Denisem. Ja mówię, to ty k***a, podkręciłeś, ale ja nie mam nic do ciebie, bo jak głupków, idiotów podkręcasz, bo to od aferek jego, nie? Się tam zaczęło. Denis, k***a, potem jak dostaje pytanie, yy, i o co? No, no ja już nie wiem, k***a. No wiesz, idiota. I yy, mówi, no ja wiem, że ty masz kosę, ale e, wiesz, Denis powiedział, że kwestia pogadania i jest luz, nie? No to widzisz, a ja powiedziałem, nie, kurwa, kategorycznie z taką k***ą nie będę w żadnym projekcie. I tyle.
I tyle. Dziękuję ci bardzo. Czekamy teraz, ja czekam na konferencję. Zobaczymy, jak będzie to wyglądało teraz z Tomkiem.
Dzięki.
Widzimy się.
Dzięki, cześć, pozdro.